Witajcie, witajcie drogie skorpiony na moim kanale, który troszeczkę zmienił nazwę Tarot i Magia Magdalena Rutkowska-Odero, bo nasze życie jest związane z magią, mam nadzieję tą pozytywną, chociażby magią pozytywnego myślenia. I oczywiście witam Państwa pod nową nazwą, ale ja ta sama, może nawet lepsza <laughs> i może grubsza też, <laughs> ale nie o tym teraz mowa. Mowa o Waszym horoskopie na listopad dwa tysiące dwudziestego roku. I teraz tak, niektóre z Was, które już urodziny nie miały w październiku, wchodzą z taką bardzo silną energią już w listopad, a te skorpiony, które jeszcze nie miały urodzin, bo będą miały dopiero w listopadzie, mogą jeszcze wejść w miesiąc z pewnego rodzaju nerwowością. Nie wiem, czy Wam się podoba ta karta zodiakalna, jest ona z tej talii, mój nowy nabytek, Zodiak Oracle. Ja na razie się do niej przyzwyczajam, ale muszę mieć takiego personifikatora znaku, żeby po prostu o Was myśleć, żeby dla Was jak najpiękniejsze, jak najlepsze karty wyciągnąć. Aczkolwiek, drogie skorpiony, dzisiaj bardzo dużo darów ode mnie, bo będę wyciągała dla Was też karty anielskie. Będę teraz na samym początku opiekuńcze karty, żeby zobaczyć, na jakiej energii będziecie się musiały, musiały to jest złe słowo, powinniście się skoncentrować. I oczywiście jeszcze afirmacje Ewy Foley. Dobrze, czyli mamy skorpiona. Jeszcze tylko skorpionom może po, przypomnę, powiem, zasugeruję, że jeżeli miałyście bardzo e, trudny rok e, dwa tysiące dwudziesty, pełen traumatycznych przeżyć czy zdarzeń, czy lęków, e, zapraszam na moją stronę w w w kropka tarot myślnik warszawa kropka p l i ewentualnie umówienie się na oczyszczenie karmiczne, aby te wszystkie złe energie, brudy, traumatyczne przeżycia z dwa tysiące dwudziestego zostawić w dwa tysiące dwudziestym, a czystym, czystą wejść w rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. A oczyszczam tylko dwie osoby dziennie, więc jak gdyby tych miejsc ubywa, więc jeżeli ktoś będzie chciał, to oczywiście zapraszam. Dobrze, już się na Was koncentruję i jaką kartę macie przewodnią, nad czym powinniście się w listopadzie, drogie skorpiony, skoncentrować. Skorpion, skorpion i już patrzę, karta działania. Przepiękna karta, drogie skorpiony, bardzo, bardzo ją lubię. Przepiękny w ogóle obraz na tej karcie. Przed Wami piękna droga. Co prawda tu mi się Symbolicznie przyczepiła, bym powiedziała, działanie nie musi iść pod górę, tylko pełne słońca, ale może jak gdyby pierwszy moment waszych działań może być troszeczkę trudniejsze, tak jakbyście wchodziły po schodach, a z czasem, z każdym dniem listopada coraz łatwiejsze. Ale co mówi do Was autor tej talii? Autor talii mówi: podejmuj działania. Podróż w poszukiwaniu własnego ja zaczyna się od postawienia pierwszego kroku. I ja oczywiście bym powiedziała, może rzeczywiście trzeba popracować nad sobą, aby wzmocnić swoje wewnętrzne ja, ale ja tą kartę mimo wszystko traktowałabym jako działanie fizyczne. Czyli jeżeli macie do załatwienia jakieś trudne sprawy, na które do tej pory nie miałyście energii, to teraz, drogie e, skorpiony, jest na to bardzo dobry czas, tak? Czyli nie bądźcie opieszałe w działaniu, podejmujcie, nawet bym powiedziała, ryzykowne działania, będąc pewną, pewnym siebie. Dobrze, idziemy dalej. Teraz będę e, dla Was wyciągała karty na trzy sfery życia. Karty Classic Tarot, bardzo je lubię, bardzo przyjemne. Mam nadzieję, że dla Was też bardzo czytelne i zobaczymy, co u Was. Co u Was w listopadzie, skorpiony, skorpiony, jaki będzie, jaki będzie dla nich listopad, na co powinny zwrócić uwagę i na co przekierować swoją energię. Skorpiony, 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 jak to z Wami będzie? Mhm. Dobrze. Nie najgorzej, nie najgorzej, aczkolwiek jest karta diabła. Karta diabeł bardzo, można powiedzieć, może tak, od początku. Patrzę również na karty z przełożenia, tak? Są one ważne, bo też nas w pewien sposób ukierunkowują i tak jak Państwo oglądacie różnego rodzaju programy wróżebne, ja też uczę tarota, więc też po części trochę, chociaż będę Państwa też uczyła. Najważniejsza jest w układzie, jeżeli czytamy, czy w tym układzie z przełożenia, czy ogólnie jest karta, która jest z arkanów dużych. No tutaj jest karta diabeł, tak? Czyli karta diabeł mówi o tym, że niestety jeszcze listopad będzie nerwowy, ale plus jest taki, że zakańczacie przełożenie ósemką pentakli, która mówi, że nawet jeżeli byłyby jakieś problemy, jesteście w stanie je wszystkie pokonać i jesteście w stanie z nich całkowicie zwycięsko wyjść. A czym będziecie się denerwować? Denerwować będziecie się sprawami rodzinnymi, najprawdopodobniej też waszymi dziećmi, o ile je macie, karta szóstka pucharów, albo jeszcze jedna sytuacja, która może być w waszym życiu, jakimiś problemami, z którymi już wcześniej borykałyście się w przeszłości. Może jakieś sprawy zadawnione odżyją i po prostu będziecie się tym denerwowały. Natomiast jeżeli takie sprawy by odżyły, to brońcie swojego stanowiska, jesteście w stanie ugrać, osiągnąć to, co byście chciały. I generalnie, patrząc dalej w karty, powinien się dla Was zaczynać, pomimo doby koronawirusa, dobry okres do spraw zawodowo-finansowych, czyli do zarabiania pieniędzy, albo pozyskiwania pieniędzy, albo e, tak jak gdyby takiego zwrotu od innych za wszelkie dobro, które do tej pory innym dałyście. Idziemy dalej i wyciągniemy teraz trzy karty na sprawy uczuciowe dla skorpionów, na sprawy finansowo-zawodowe i na sprawy zdrowotne. I już, drogie skorpiony, patrzę, jak tutaj u Was wszystko będzie wyglądało. Hmm. Dobrze, tu mamy sprawy uczuciowe i może na razie zostawimy te sprawy uczuciowe. A więc tak, w sprawach uczuciowych jakieś zamieszanie za sprawą mężczyzny. I teraz tak, może podzielę tutaj tą interpretację dla wolnych skorpionów i dla skorpionów, które już mają własnego partnera. Czyli generalnie tak, dla wolnych skorpionów bardzo ładne przesłanie. Karta koło fortuny, coś może się w waszym życiu uczuciowo zmienić. Zmienić się poprzez podróż, poprzez nowe kontakty. No i oczywiście ktoś powie, jakie podróże w dobie koronawirusa, co ta Rutkowska za głupoty gada. Ale ja powiem tak, podróże to mogą być nawet internetowe, tak? Więc gdybyście wy, wolne skorpiony, chciały otworzyć się na jakąś nową relację, to ten miesiąc, listopad, na pewno wam sprzyja. Koło fortuny, karta ruchu, trójka buław, karta nowych horyzontów związana też z podróżą, czyli wszystko, co związane z podróżą, również internetową wam sprzyja. I powiem tak, może nawet być jakaś fajna znajomość nawiązana zupełnie nieoczekiwanie, zupełnie niespodziewane, niespodziewanie, więc bądźcie zawsze piękne, tak? Bo nie wiadomo, na kogo traficie. Natomiast dobrze by było, żebyście się upewniły, czy jakaś wcześniejsza relacja, toksyczna relacja jest zakończona, tak? E, jeżeli zakończona, to jak najbardziej dobre rzeczy zadzieją się w waszym życiu, a preludium tego może być właśnie teraz. Natomiast myślę, że najpóźniej do marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego powinniście sobie, e, bardzo fajnie ułożyć życie uczuciowe. Ale tak jak mówię, już teraz listopad jest dobry. Natomiast jeżeli chodzi o zaobrączkowane czy w stałych związkach, e, skorpiony, Trochę możecie się martwić sprawami finansowymi swojego partnera, nawet bym powiedziała nie swoimi, a bardziej partnera albo jakiegoś mężczyzny z rodziny, ale raczej rzecz dotycząca, dotycząca mężczyzny i właśnie jego być może będziecie musiały wspierać. A gdybyście chciały polepszyć swój związek, to jest pokazane może jakiś krótki wyjazd. Idziemy teraz dalej, drogie skorpiony, do spraw zawodowo-finansowych, które, tak jak było w informacji z przełożenia, wyglądają bardzo, bardzo ładnie. Widzimy ósemkę pentakli, czyli teraz jeżeli, jeżeli można powiedzieć jesteście czynne zawodowo, to pomimo, można powiedzieć, koronawirusa, będziecie miały co robić zawodowo. I nawet jeżeli na swoje usługi czy na rzeczy, które produkujecie, nie będziecie mieli w tym miesiącu zbytu, to jest pokazane, bądźcie bardzo pracowite, róbcie, nawet to magazynujcie, bo za chwilę będziecie miały z tego pieniądze. Również bardzo dobry dla Was czas do takiego wygładzenia, ułożenia, polepszenia relacji ze swoim szefostwem lub z osobami, o których dużo w Waszym życiu zależy. A jeszcze, gdyby jakiś skorpion chciał się dokształcać, to jest bardzo dobry czas. I jeszcze, gdyby jakiś skorpion chciał błysnąć zawodowo, pokazać się, ja tu jestem, mi się należy, jestem twórczy, to bym powiedziała, nie unikajcie wystąpień publicznych, nawet tych związanych z internetem. I tutaj, tak jak mówię, nawet relacje międzyludzkie powinny być całkiem dobre. Zdrowotnie, drogie skorpiony, no i to chyba, chyba najtrudniejsze karty wyszły Wam zdrowotnie. Po pierwsze tak, zwróćcie uwagę na odporność swojego organizmu i w jaki sposób ją wzmocnicie. Natomiast to, co mnie no chyba najbardziej niepokoi, to najbardziej mnie niepokoi serce i układ krążenia. No i też pamiętajmy, że skorpion, który ma osiemnaście lat, raczej na serce nie będzie chorował, tak? Raczej to dotyczy skorpionów, które albo już mają problemy z krążeniem, albo są w takim, bym powiedziała, dojrzalszym wieku. Natomiast tak czy inaczej proszę zwrócić uwagę na układ krążenia. Również przy tych kartach bym powiedziała, nawet młodzi może, może za mało magnesu i przez to jest, jest pokazane zaburzenia związane z rytmem, z rytmem serca. Również zwracałabym uwagę na sprawy hormonalne i na przykład jeżeli rzeczywiście u kogoś byłyby dolegliwości krążeniowe, zaburzenie rytmu serca, to na pewno bym zdiagnozowała tarczycę. I dobrze, drogie skorpiony, teraz dla Was karta anielska, czyli tasuję karty I wyciągnę dla Was za momencik kartę anielską na listopad dla skorpionów. Twórcze pisanie. No, ja mało mówiłam gwiazdę w Waszym sprawie, w sprawach zawodowych, bardziej ją um, zaakcentowałam jako gwiazda, że możecie błysnąć, że dobra do wystąpień publicznych, nawet internetowych, ale kto wie, być może u niektórych skorpionów właśnie uaktywni się twórcze pisanie i powinny, tak jak mówi Archanioł Gabriel, znaleźć czas, by zapisywać swoje myśli w dzienniczku albo napisać artykuł lub książkę, a może Rutkowskiej jakiś pozytywny komentarz. I kochani, na zakończenie afirmacja dla Was. Przepiękna afirmacja, mam nadzieję, że wyczekaliście do tego momentu. Nieraz afirmacja jest ważniejsza od całej, całej wróżby, bo jeżeli wróżba ciężka, to zawsze można pochwycić się tej afirmacji. Afirmacja jest następującej treści. Wszystko i wszyscy przynoszą mi dobrobyt i pomyślność. I z całego ży- serca życzę Wam, żeby tak było w listopadzie i do końca Waszego życia. I oczywiście zapraszam Was do codziennego oglądania moich energetyk dnia, które zazwyczaj ukazują się o godzinie dwudziestej każdego dnia. Radosnego listopada, dobrego życia i pomyślności i dobrobytu w każdej sekundzie. Pa, kochani!